Może nawet klient widział Twoją reklamę, ale zupełnie nie zapamiętał, że ty to ty. Budżet wydany, reklama zobaczona, świadomość marki niezbudowana i szansa zmarnowana. Jak temu zapobiec? W kilku krokach. Nie musisz mieć budżetu jak Apple albo inna wielka firma, żeby mieć własny styl komunikacji i kierować do swoich e, klientów komunikat, który zapamiętają. Zadbaj o całkowitą spójność logotypu, kolorów, tonu komunikacji, stylu mówienia w taki sposób, aby kojarzył się on z Twoją marką i Twoimi produktami lub usługami. Chcesz, aby klient widział w Tobie eksperckość? Zadbaj o tym w każdym detalu, w każdym szczególe. Nie może być tak, że każdy Twój post, każdy komunikat w różnych kanałach od strony, social media czy reklamie w Google jest zupełnie inny, napisany w innym charakterze, w innym tonie. Wtedy marnujesz potencjał, nie masz spójności, klient nie zapamiętuje Twojego kontentu i siłą rzeczy zapomina, kupuje u kogoś innego, a mógłby złożyć zamówienie właśnie u Ciebie. Jeśli chcesz, żeby Twoją markę zapamiętywano, a klienci zgłaszali się do Ciebie, bo pamiętają Twoją reklamę, pamiętają Twój branding, to zgłoś się do nas, a pomożemy Ci to ułożyć w spójny i skuteczny sposób.